Narodowe Święto Niepodległości można uczcić na wiele sposobów, także na sportowo. Z tej okazji 12 listopada w Mogielnicy przeprowadzono bieg ulicami miasta, w którym wzięli udział dorośli. Natomiast dzieci oraz młodzież rywalizowały ze sobą na stadionie przy Publicznej Szkole Podstawowej nr 2. Wysoka frekwencja pozytywnie zaskoczyła organizatorów.
14, 13, 14, 13.
Zapraszamy do zdjęcia. I druga nagroda specjalna dla Marcela Wiśniewskiego, również za wytrzymałość, bo jury zawodów obserwowało, ile serducha włożył w tą rywalizację. Gdzie mamy Marcela? Marcel Wiśniewski.
Brawo! Specjalna nagroda dla ciebie.
Chodź na pierwsze miejsce. O, będziemy równi.
Nie chcąc przedłużać, chciałem tylko podziękować wszystkim tym, którzy wzięli udział w biegu. Gratuluję zwycięzcom, gratuluję wszystkim tym, którzy uczestniczyli i w tym wspaniałej rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę znaleźli chwilę czasu, aby uczestniczyć w tej imprezie. Dziękuję wszystkim, dziękuję jednostce wojskowej.
Może do zobaczenia za rok.
A, do zobaczenia za rok. No, cóż, przyjmujemy i zapraszamy serdecznie. Bardzo się cieszę. Szkoła jest otwarta, wojsko, jak widać, też jest przygotowane, także będziemy bardziej gotowi. Zapraszamy.
Dziękujemy bardzo. Brawo dla Was.
Brawo!
Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym obchodziliśmy w Mogielnicy 104. rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę. Ta rocznica w Mogielnicy obchodzona była na sportowo. Wspólnie z księdzem proboszczem, podstawową szkołą nr 2 oraz Miejsko-Gminnym Ośrodkiem Kultury zorganizowaliśmy zawody w formie biegów. Biegi te prowadzone były w czterech kategoriach. Trzy kategorie dla dzieci i czwarta kategoria kategorią Open. Muszę powiedzieć, że dziś organizatorów zaskoczyła i przerosła liczba chętnych osób, które chciałyby właśnie w taki sposób świętować Niepodległą. Szanowni Państwo, mamy nadzieję, że takie biegi będziemy mogli organizować w Mogielnicy co roku i wpisze się to w kalendarz imprez sportowych właśnie w Mogielnicy. Dziękuję bardzo.